Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj chcę zapowiedzieć, że kanał Wojtek versus już istnieje. Tak, kanał versus już, kanał Wojtek versus już istnieje, więc możecie go oglądać, możecie wiedzieć, jak wygląda moja twarz. E, tylko są tam zablokowane komentarze, jeszcze postaram się coś z tym zrobić, by były odblokowane, ale jak na razie są zablokowane. E, nazywam się Wojtek versus, Wojtek z dużej litera versus z małej przez V, z enterem to jest. E, no i już ten kanał istnieje, już jest tam nawet jeden film, czyli zapowiedź kanału Wojtek versus, i że opowiadam, co się tam będzie dziać i w ogóle. Widać tam moją twarz, więc no jak jesteście ciekawi, wchodźcie. E, nie ma, nie będzie go w opisie, lecz będzie, jak wejdziecie na mój kanał, na główną stronę mojego kanału, gdzie piszę subskrypcję i wszystko, to tam piszę wam jakaś główna, tam jakieś rzeczy i piszę wam też tam kanały. Więc wchodzicie w kanały i tam są różne kanały. No i właśnie tam wchodzicie, no i tam jest Wojtek versus. E, też napiszę w kom pod, e, pod komentarzem, w komentarzu od tego filmu, jak się będzie dało oczywiście, e, coś z Wojtek versus, no i moż, będziecie mogli kliknąć. No to był tak, to jest taki krótki odcinek. Jak pamiętacie, co to było? Nie wiem, dobra. E, no bo właśnie Wojtek versus już istnieje. Powstało one czternastego marca. No, czternastego marca w sobotę powstał kanał Wojtek versus. Pierwszy odcinek to właśnie zapowiedź. E, jeszcze będzie drugi odcinek i to <laughs> nawet za niedługo, ale to zależy od was. Nie powiem jeszcze. <coughs> Nie powiem jeszcze czemu, zależy to od was. No, ale dowiecie się. Tak. Za jakieś cztery tygodnie. Zależy od was. No, zależy to od was. No i to już w sobie by było około na tyle, jak chodzi o ten film. Mi się wydaje, że to będzie na tyle. No, kanał Wojtek versus istnieje. Jakby co, to mam ikonkę, gdzie widać moją twarz, gdzie z moim kuzynem Adamem gramy w Gumi w Cereal Challenge. Czy jak pod jedną tacą jest dobre jedzenie, a pod drugą żelkowe. Bo jak widać moją ręce. A pod drugą żelkowe. No i tam jest, że Adamowi widać suty i to jest dziwne. <laughs> Mu tam widać sutki. Tak. No i to jest bardzo dziwne. No i on tam się bardzo cieszy, ja też się cieszę. Nagrywałem w takim miejscu. Du, du, du. E, moi koledzy mogą się dziwić, czemu tu nie ma łóżka, bo to miejsce łóżka, ale no etam. Więc no to by było chyba na tyle, jak chodzi o ten odcinek. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek, więc pa pa!